To jest dopiero głupota. Wypalanie traw. dwudziesty pierwszy wiek. Najgorsze, co nas może spotkać, to chyba głupota i lenistwo ludzkie po prostu. Co to jest, żeby jeszcze wypalać trawy? Piromani to robią, czy po prostu ktoś, komu się nie chce kosić? Nie wiem, nie rozumiem tego. To jest efekt właśnie wypalania traw przez jakichś kretynów. Słuchajcie, olbrzymi apel. Jeżeli wam przyjdzie coś takiego głupiego do głowy, weźcie sobie, podpalcie, nie wiem co, świeczkę w domu, ale nie trawy. Jest taki okres teraz newralgiczny. Jest strasznie sucho. Ściółka w lesie czy trawy gdzieś na łąkach. Ktoś coś wrzuci, niedopałek, a jeszcze wymyśli, żeby sobie wypalić tą trawę, bo jest leniwy. Później dochodzi do takich nieszczęść. Tu kiedyś stał dom. Tu stał drugi dom, tam trzeci dom. Nic po nich nie zostało, bo ktoś wpadł na pomysł, żeby wypalić trawę. Jakaś paranoja po prostu. Dlatego ja swoją trawę, a mam jej dużo, po prostu skoszę. I tyle. Dziś dzień koszenia trawy. Po prostu mamy kosiareczkę elektryczną, bo spalinowa jest bez kosza, a ta ma kosz, a poza tym spalinowa jest przywalona po prostu wszystkim, czym można. A tutaj z koszem będę sobie podróżował do tak zwanego stogu i będzie w miarę czysto, bo kur, z grabieniem to jest masakra. A jest co kosić, ponieważ niestety, o, widzicie to? To jest trawa niekoszona ze dwa lata. Trzeba pomóc tym roślinkom, które są na dole, żeby się przedostały. A poza tym, no, trzeba to skosić. A później, jak już to wszystko urośnie i już nie będzie mi się chciało kosić, to kupię sobie trzy owieczki.
Fajny dzień. Pokosiłem. Dziś cały dzień, kurde, straż pożarna jeździła, bo jakiś palant po prostu, no, no po prostu podpalił tą trawę sobie, która poszła. Właściwie nie trawa, tylko ogień. To pokoszone. Także, także teges.